Nie wiem, dotknij.
Prawdziwe.
Ale co, kto tak dotyka?
No nie chcę później, żeby było, wiesz, złe na komentarze.
No nie, no naciśnij, no.
No jest mięsień prawdziwy. Doda, kolejne roztańczone narodowe i ty kolejne wchodzisz z petardą. Jak robisz te ogromne show?
Chciałam ci powiedzieć, że bardzo doceniam twój kunszt dziennikarski, bo ja zawsze, już nie pierwszy raz, widzę, że ty zawsze stoisz podczas moich wywiadów i patrzysz, jakie pytanie już zostało zadane, jaki wątek można dalej pociągnąć, jaki nie został wystarczająco wyczerpany, co mógłbyś zaczerpnąć do swojego. To jest bardzo profesjonalne.
Dziękuję bardzo, mi miło, Doda. To dlatego chciałbym zapytać ciebie, jak ty to robisz, że wchodzisz, no i wszystkie osoby patrzą tylko na ciebie.
Bo tak jak strażak nie boi się ognia i świetnie ratuje ludzi z pożaru, tak jak zegarmistrz potrafi dłubać godzinami i się nie stresować, mam do tego predyspozycję. Urodziłam się do tego, że jestem performerką, że się świetnie czuję na scenie, w ogóle mnie to nie przeraża, nie wzbudza to we mnie paniki, kocham to, co robię.
A nie masz takiego lęku, że na przykład jak jesteś na wysokości, że może coś się wydarzyć?
Nie, w ogóle. Jestem bardzo pewna siebie. Scena je mi z ręki.
Doda, ostatnio zdjęcie twoje pojawiło się z twoimi pośladkami i wszyscy mówią, czy to prawda, czy to nieprawda, czy to one są prawdziwe.
Nie wiem, dotknij.
Prawdziwe.
Ale co, kto powiedz mi, kto tak dotyka?
No nie chcę później, żeby było, wiesz, złe na komentarze.
Naciśnij, no.
No jest mięsień prawdziwy. Więc potwierdzenie dla wszystkich są prawdziwe. Doda, chciałem się zapytać, ponieważ ustawa pojawiła się o zwierzętach.
Tak.
Przegłosowano w Sejmie, że wreszcie zwierzęta nie będą musiały być na łańcuchach. Czy to wreszcie jest krok dalej, żeby wreszcie pozmieniały się wszystkie dotyczące no, złych rzeczy dla zwierząt?
Boże, mam nadzieję, że też podpisze to pan prezydent nasz nowy, liczę na to. I oczywiście też żywię ogromną nadzieję, że jest to milowy krok dla wszystkich, którzy zwierzęta kochają i przede wszystkim tych, którzy, no, ich świadomość rośnie co do zwierząt, że nie są to tylko i wyłącznie futrzaki bez uczuć biegające, bez, wiesz, żadnego systemu nerwowego, że trzymanie ich całe życie na łańcuchu, w zimie, w budzie, w tragicznych warunkach pogodowych, no to jest koszmar, to jest znęcanie się. Znęcanie się nad słabszymi istotami, nieważne czy są psy, koty, świadczy o tym, że ludzie są zaburzeni i to jest mały krok do tego, żeby później znęcali się nad ludźmi. Zawsze mordercy i psychopaci zaczynali od zabijania małych kotków. To jest udowodnione naukowo. Ludzi od dziecka trzeba uczyć empatii do słabszych, a zwierzęta są słabsi, są od nas zależni. I to jest bardzo ważne, żeby nie tylko rodzice tego uczyli dzieci, bo wtedy rosną Dojrzali, empatyczni, odpowiedzialni ludzie, ale też przede wszystkim, żeby zrobił to rząd. Bo to, wiesz, no, jedni nauczą, a drugich trzeba ukarać. Musi być przepis. Tak samo te hodowle na futra. No to jest, wiesz, to jest straszne, chociaż ja sama przyznam się, również uległam tej modzie. Miałam bardzo dużo futer naturalnych. I mimo, że kochałam zwierzęta od dziecka, jakoś nie umiałam sobie tego przetłumaczyć. Może wtedy jeszcze nie doszłam do tego poziomu świadomości. Na każdego może przychodzi jakiś czas, nie wiem. Ale teraz no nie wyobrażam sobie tego. Oglądając te wszystkie fermy futrzarskie, oglądając, jak to wszystko wygląda od środka, zmuszając się, bo ja nienawidzę na to patrzeć, jak ja bym mogła teraz coś takiego założyć?
Myślisz właśnie, że to też jest taki trend, że ludzie patrzą, co jest na modzie i wtedy wchodzą, ubierają te futra? I nagle teraz, wiesz, odwraca się to wszystko?
Nie ma mody na okrucieństwo, na znęcanie się, na bestialskie, fizyczne, po prostu, wiesz, no, cierpienie zwierząt. Nie ma, po prostu nie ma.
A czy edukacja zdrowotna, bo nowy przedmiot w szkole, edukacja zdrowotna, czy to jest dobry kierunek wreszcie, żeby mówić o bezpieczeństwie, jak się jak w mediach, jak reagować na różne komentarze, też pod kątem psychicznym, ale prezydent na przykład swoje dziecko wypisał z tego, bo powiedział, że tam będą ideologiczne poglądy.
A jakie na przykład?
No związane, no że partia Koalicja Obywatelska panuje.
Ale co, że będą jakoś tyle...
Tak, że będzie LGBT nakierowane i dlatego prezydent to wypisał swoje dziecko.
Wiesz co, znaczy, no, ja nie będę się wypowiadać na temat kto, jak swoje dzieci wypisuje. Ja nie mam swoich dzieci, ale jakbym miała, to nie chciałabym, żeby ktokolwiek mi mówił, czy ja mogę zapisywać, czy nie.
Ale jeśli byś miała, to zapisałabyś?
Natomiast nie wiem, co będzie w tym w przedmiocie, ale jeżeli ja bym miała cokolwiek zasugerować, to absolutnie powinna być taka opieka psychologiczna i nauczanie dzieci reakcji, radzenia sobie z hejtem, z krytyką, z jakimś linczem medialnym, chciałam powiedzieć, internetowym, bo przez to dzieci popełniają najczęściej samobójstwa, to jest dosyć ważne, ale też bardzo ważne jest to, żeby od najmłodszego uczyć dzieci, jak na przykład się zdrowo odżywiać, jak uprawiać sporty, jak dbać o swój organizm, który jest jedynym domem, z którego nie możemy się wyprowadzić, jak źle działają używki, że alkohol jest najsilniejszym narkotykiem tak naprawdę wśród wszystkich. To są takie ważne rzeczy, wiesz, w zdrowym ciele zdrowy duch. Więc jeżeli nauczymy od małego, żeby się nie faszerować lekami i żeby społeczeństwo nie było jednym wielkim narodem lekomanów, tylko umiało sobie radzić wiesz, naturalnymi sposobami, to od razu też będziemy mieli bardziej świadome społeczeństwo i mam wrażenie, że psychicznie też stabilnie osadzone.
A myślisz, że prohibicja, bo teraz będę od listopada na Pradze Północ i w Śródmieściu prohibicja 23, brak możliwości kupienia alkoholu, to też jest kierunek, żeby poprawiło się no, moda na to, żeby nie było tego alkoholu?
I tak już jest dużo lepiej, naprawdę. Natomiast jeszcze w większą bym poszła.
Rygorystyczne bardziej.
Tak, bo wchodzisz do sklepu i na każdych papierosach masz nowotwory, porozwalane, wiesz, płuca od środka, wiesz, powycinane tchawice. Oczywiście tak to kupują, no ale masz ten skutek. Alkohol, piękne butelki, błyszczące, podświetlane, takie, srakie, po prostu no żyć nie umierać. Tam również powinno pokazywać, jak wygląda skutek picia, zwłaszcza że alkoholizm u nas, w naszym narodzie, to jest najbardziej szerząca się choroba i straszny nałóg, straszny nałóg, który naprawdę trawi coraz więcej ludzi, coraz więcej ludzi już jak w najmłodszym wieku. I na to trzeba zastopować. Oczywiście Polacy dadzą radę, po prostu będą kupować 10 razy więcej alkoholu przed 23. Bo Polacy są cwani. Tutaj trzeba uderzyć, w to bardziej.
Doda, i na koniec chciałbym dwie rzeczy zrobić z tobą. Na początku chciałbym, żebyś powiedziała tej osobie, co byś teraz tej osobie powiedziała?
No nic, wszyscy mi mówią, że ja mam wytrzeszczone oczy, jakieś takie, wiesz, po prostu omen. A ja to mam od dziecka, to zobacz.
No.
Czarne oczy. Co bym sobie powiedziała? Nie, no, kochane, no, ja uważam, że jestem naprawdę prześliczna.
Wróciłabyś do takiego stylu ubierania? Jak byłaś ubierana jako dziecko?
Jakiego? No, jakbym była dzieckiem? No to co, dobry sweterek.
Nie, to teraz żebyś założyła taki strój.
Przecież bym się nie zmieściła w to.
Dobrze, i na koniec szybkie strzały, oddajemy. Gdyby twoje życie było musicalem, jaki byłby jego tytuł?
Upiór w operze.
Czy kiedykolwiek musiałaś udawać, że coś cię nie rusza, choć ruszyło?
Oj tak, u mnie w pracy non stop.
Jaką jedną rzecz mogłabyś zmienić w showbiznesie natychmiast?
Żeby nie było takiego kolesiostwa i załatwiania rzeczy po znajomości, żeby wszyscy byli równi, mieli równe szanse.
Gdyby twoje myśli miały dźwięki, jakie brzmiały rano, a jak wieczorem?
Rano i wieczorem brzmiały tak samo. Ja wbrew pozorom moje alter ego jest dosyć bardzo inne od tego, kim jestem prywatnie, ale bardziej bym poszła w alty, czyli taki zniżony dźwięk.
Doda, dziękuję ci bardzo za rozmowę. I w zeszłym roku był mój debiut, teraz jest rocznica, mamy wspólną rocznicę wywiadu.
Super, dziękuję.
Dziękuję.